Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Phil de Fries, jak zwykle uśmiechnięty, jak zwykle zadowolony, humor dopisuje, czyli wszystko jakby w porządku przed tą twoją najbliższą walką.
As usual, we see you all smiling and happy and just enjoying light weekend. I assume that everything's going great ahead of this one.
Yeah, everything's going good. I've had a good camp. I've had a lot of time on the mats. I've been sick of the gym, actually. I'm glad to be fighting and I can have a little bit of time off.
Tak, u mnie wszystko w porządku. Miałem świetny obóz przygotowawczy. Bardzo dużo czasu spędziłem na macie. Nie ukrywam, że też w międzyczasie jakieś tam choróbsko się wkradło, ale mimo wszystko cieszę się, że mogę zawalczyć i zrobię to z wielką chęcią.
Tak wracając jeszcze do tego zadowolenia tutaj Phila, kolejna walka, kolejna obrona, to już rekordowa, tak? Będzie w jego wykonaniu. Czy on w ogóle na to zwraca uwagę, czy w ogóle gdzieś tam to jest u niego w głowie, że to tak już się rozpędził, że teraz śrubuje kolejny rekord?
Do you even pay attention to the fact that you're a record holder when it comes to this title retaining? Do you pay attention to it?
I'm aware of it, yeah, but I don't like to concentrate on it too much. I don't want to get distracted. But I'm aware of it, and I am very proud of my achievements. But I try not to dwell on it. It's like, look what happened to Kamaru Usman. You know, one fight away from being the big dog.
Yeah.
So you don't want to concentrate too much. But I am aware. I am aware, yeah.
Jasne, że jestem tego świadomy i jestem bardzo dumny ze swoich osiągnięć, natomiast staram się jakoś za bardzo na tym nie skupiać i nie koncentrować na przykładzie Kamaru Usmana, który był jedno zwycięstwo od bicia absolutnych rekordów, jeśli o to chodzi. Sami widzimy, jak to się potoczyło, więc po prostu jestem pokorny, natomiast jestem świadomy tego, że jest to fajne, fajne osiągnięcie.
No właśnie, skoro jesteśmy przy pojedynku Leona Edwardsa z Kamaru Usmanem, no to właśnie, jaki wydźwięk te zwycięstwo, zdobycie pasa w kategorii półśredniej odbyło się w Anglii, tak? Kiedy Leon Edwards powrócił do Anglii. Czy to było równie duże osiągnięcie jak Phil de Fries zdobywający pas KSW?
So you're a British one, so what was the general opinion, a massive opinion about Leon Edwards having this welterweight championship in the UFC?
Oh, it's fantastic, to be losing the fight, then to pull it back, you got to watch them. Like, that's why you can't take it easy on these guys for 1 second when you're the champion, because someone will come and just get you. So never take it easy. Always, always get them. <laughs>
No tak, to było po prostu coś fantastycznego. Tego chłopaka po prostu nie można ani na chwilę spuścić z oka. Przykład jest taki, że no przegrywał całą walkę i potrafił no z impetem wejść w ten jeden moment, który zaważył o losach całego pojedynka, więc naprawdę nie można tego człowieka przegapić, przesypiać, bo on jest niebezpieczny w każdej sekundzie.
No to skoro przechodzimy płynnie do gali KSW 74, to moje pytanie oczywiście odnośnie Ricardo Prasela, no bo wielu oczywiście stawia go jako wielkiego underdoga w pojedynku z Philem, ale pytanie, czy to tak naprawdę robi dla niego jakąś różnicę, no bo poprzedni rywal również był underdogiem, a jednak te zwycięstwo było no, w pełni na korzyść Phila.
Do you consider the fact that Ricardo is a massive underdog one more time plays any role in all that odds doing in this fight towards you?
No, you've got to watch. I've seen the figures and the fan reactions, and it's the same fan reaction as what I had against Andryszak. Everyone counted me out, and I went there and got it done. And I was underdog against Bedorf and Narco and 1-2, so I don't care about who's underdog. I mean, I know I'm going to win because I know I'm going to beat everyone, but I don't pay attention to those figures. I've took them very seriously, and I'm going to kill them.
Nie zwracam za bardzo uwagi na to, jak układają się typy, jak ludzie typują, jak obstawiają. Oczywiście jestem świadom, jakie tam cyfry się pojawiają, natomiast wystarczy popatrzeć na przykład mój kontra Andryszaka, gdzie ja byłem totalnym underdogiem, wszyscy skazywali mnie na pożarcie przed czasem, no sami widzicie, jak to się potoczyło. Nie zwracam na to uwagi, natomiast jestem świadom, jak to się układa i wiem też, że mogę wygrać, bo wiem, że mogę wygrać z każdym.
Czy chciałby skończyć Prasela przed czasem, no bo wielu próbowało, no ale niewielu się udało, tak więc może konkretnie zapytamy się, jaki jest docelowy target Phila.
So your ultimate target when it comes to Ricardo Prasel, would it be more of constant work and decision, or you don't want to leave it to the judges?
Oh, I never want to leave it to the judges. I'm always trying to finish, and I think Prasel's style will set me up for the finish because some hunting submissions is so tiring, especially if you don't get them. And that's what he's going to have to do. He's going to have to hunt submissions, and he's not going to get them, man. He's be getting punched in the face. I think it'll be within 2 rounds, easy.
Ja zawsze, zawsze dążę do skończenia i to jest zawsze mój target. Natomiast muszę powiedzieć, że bardzo styl Ricardo Prasela ułatwi mi moją pracę ze względu na to, że dążenie do spoddania jest bardzo wyczerpującą rzeczą w MMA, a to jest coś, co zawsze Ricardo stara się uskuteczniać i w tym przypadku on po prostu mi ułatwi moją robotę.
Ricardo Prasel, ale do tego czasu, kiedy ogłoszono pojedynek, Mariusz Pudzianowski to był taki cel Phila de Fries i ja widziałem, że na social mediach było uszczypywanie, tak, i wielu fanów potencjalnie wierzyło w to, że zmierzy się z Mariuszem Pudzianowskim. Dlaczego nie doszło do tego starcia? No i czy w końcu zobaczymy starcie dwóch naszych wielkich mistrzów?
There were a lot of going on when it comes to the social media against you and Mariusz Pudzianowski.
Mistrzów.
Till the time that Ricardo wasn't taken for the fight, all the people were thinking that it's gonna be a match, but it didn't happen.
Yeah.
So why is that? Do you have any knowledge about that? And will it happen?
I mean, what I don't know, but why I think it would happen is Pudzianowski's got to get views and money from fighting anyone. He can fight easier fights than me for the same money. So why would he take a much harder fight for the same money? Maybe he wanted more money and they wouldn't give him it. I probably want some more money. So I think he's in a position where he can pick and choose who he fights.
All right.
But I mean, he's not scared to fight anyone. I'm sure if KSW made the money correct, he would do it. So I hope they do, because I would like to fight.
Myślę, że tutaj główną przyczyną był taki argument ekonomiczny, bo Mariusz Pudzianowski jest taką osobą, która zawsze zarobi pieniądze i zawsze zrobi duże pieniądze, nawet za walki z mniej medialnymi ludźmi, z łatwiejszymi przeciwnikami. On po prostu jest no, osobą samą w sobie, która generuje te pieniądze. Ja byłbym no, trudniejszym zawodnikiem. Oczywiście tutaj nie umniejszam, że Mariusz na przykład bałby się ze mną zmierzyć, bo to nie o to chodzi. Na pewno bardzo chętnie by się ze mną zmierzył, ale tutaj ta kwestia ekonomiczna, myślę, że przede wszystkim była taka do obliczenia również przez włodarzy KSW i może gdzieś coś będzie na rzeczy w przyszłości.
Ja się tylko dopytam w takim razie, wracając troszeczkę do tego wątku z początku, czy kiedy trafiał do KSW, zakładał, przypuszczał, że tak długo potrwa jego przygoda i że będzie tak zwiedzał Polskę razem z tą organizacją.
Bearing in mind your beginnings here in the organization's KSW, were you even thinking of how big might it get and you'll be just traveling all over the country while being a champion, very successful one, and just making your dreams come true?
No, I don't really look to the future. I don't look what's going to happen next year. When I got the match, I got like so much, like a little bit of money, and I thought, oh, this is great. We can go on holiday and I can get a new tattoo. And I thought, this is great. So like, I had no idea that I'd be here. I was still working at the time. Like I've left my job. This is my full-time career now. I had no idea.
Perfect.
I don't really look too far ahead. So we'll see. Maybe next year I'll be on the moon or something.
<laughs> Tak naprawdę nie spodziewałem się, że to tak daleko zawędruje, bo ja nie jestem osobą, która bardzo mocno wybiega w przyszłość.
<laughs>
Pamiętam, jak miałem swoją pierwszą walkę, to bardzo ucieszyłem się z tej gaży, która pozwoliła mi na wyjazd z rodziną na wakacje, pozwoliła mi na nowy tatuaż. W tamtym czasie jeszcze miałem pracę zarobkową, teraz już jestem w takim momencie, że ja tylko i wyłącznie żyję z pojedynków i jest to tak satysfakcjonujące. Ja tak naprawdę nie wiem, co będzie za rok. Może będę gdzieś na Księżycu, wybierał się na Księżyc, w jakąś podróż kosmiczną, natomiast jestem taką osobą, która nie wybiega w przyszłość, ale jest bardzo zadowolona z takiego obrotu sprawy, jaki jest.
Ostatnio widziałem, że organizacja KSW udostępniła na swoich social mediach post, w którym brakowało dla Phila jednego skończenia przed czasem, aby wyrównać rekord Tomka Narkuna. Tomek Narkun udostępnił tę relację i napisał, że wyrównać Phil to jedynie co może tynk na ścianie. Czy dostał informację o tym i jak się do tego odniesie?
All right, so there was a thing on social media going on that KSW said about you that you're one finish,
One stoppage.
one stoppage to even the record with Narkun's stoppage record.
What Narkun refollowed, saying that what can you even is the walls during the construction. So what would you <laughs> say about that?
What did he say?
If you want to even something, it's not about evening the record, but evening the walls under construction. That's the only thing that you can even.
Well, what? Well, what one of my finishes is him. So <laughs> there we go. <laughs>
Right? Więc jedno z tych skończeń było skończenie na nim, więc no proszę bardzo, mówi samo za siebie.
Myślisz, że jest szansa, że Tomek Narkun po jakimś zwycięstwie będzie dalej szczypał, jeśli tak to kolokwialnie nazwać, Phila, aby ponownie zmierzyć się z nim, czy po prostu nie ma sensu, aby drążyć tego tematu, no bo dwukrotne zwycięstwo nad Tomkiem mówi samo za siebie.
Do you think Tomek Narkun will still some kind of have this desire to face you one more time, even though we know that you had two successful wins over him?
Yeah, if I was Tomek Narkun, I would want to fight me again too. But do we want to see that again? I totally destroyed him the first time, and then I totally destroyed him even more the next time. I don't like how many more times do I have to beat this man? You know, does he want? He might die. You know, we've got to look after his health. He needs health insurance.
Gdybym był Tomkiem Narkunem, też bym ciągle dążył do walki ze mną. W końcu jestem mistrzem. Natomiast czy my to chcemy oglądać? Ja pokonałem go bardzo mocno i dominująco w pierwszej walce, w drugiej zrobiłem to jeszcze bardziej dobitnie. No, miejmy na uwadze też jego zdrowie, jego życie. No, nie chcemy jakichś wielkich perturbacji na tym polu.
Super, świetnie słyszeć, ale teraz tak, jeśli chodzi o kolejną bardzo ciekawą rzecz, to po pojedynku Toma Aspinalla z Curtisem Blaydesem widziałem, że spotkał się wraz z nimi w pokoju hotelowym i powiedział, że Tom Aspinall zapewne zostanie mistrzem w przyszłości, a jeśli nie, to zje swoje skarpetki. Czy może obiecać tutaj przed polskimi fanami, że jeśli faktycznie Tom Aspinall w najbliższej przyszłości nie zdobędzie pasa, to zje te swoje skarpetki na wizji?
So there was a promise after Tom Aspinall and Curtis Blaydes fight that if he won't be a champ soon in UFC, you're gonna eat your own socks.
Oh.
So can you promise us in front of cameras that it will happen if he doesn't be a champ?
Yeah, I will eat my socks or hat, whatever it was, if he is not champion. I've never seen, in all my years of training, I've never seen anyone like him. He's something else. He's magic. Like, I've been all over. I was Alliance years ago with Prime Gustafsson, Prime Phil Davis. Beat the top team recently with Junior Dos Santos and everything. Tom Aspinall will be champion. He's hurt his knee, so it'll take a little while, but without a doubt, I guarantee it.
Słuchajcie, ja mogę to powtórzyć bez żadnego zająknięcia, że zjem swoje skarpetki, jeżeli Tom Aspinall nie zostanie mistrzem, bo naprawdę mam bardzo duży przebieg i obycie w świecie MMA i widziałem różnych mistrzów w wagach ciężkich w swoich pikach, Gustafsona, Phila Davisa, Juniora dos Santosa. Widziałem tych wszystkich ludzi w swoich pikach i znam też Toma Aspinalla i on jest po prostu magiczny. On ma w sobie coś innego. Wiadomo, że teraz leczenie kolana zajmie trochę, bo to jest bardzo taka Ciężka kontuzja, natomiast on będzie mistrzem. Ja to po prostu widzę, on jest magiczny.
Zdecydowanie tego mu życzymy, gdyż jak wiadomo Tom Aspinall ma korzenie polskie, więc mam nadzieję, że Phil wraz z Tomem mają o czym rozmawiać, jak Phil wraca z Polski.
We wish to Tom all those successes as you wish him too, as we know that he's related to Poland as you are, so probably
He's in my corner, you know. He's doing the corner, so you get to see him.
Oh,
this event?
Yeah. He's coming today.
Or oh, cool.
You'll see him tonight. <laughs>
Więc tutaj Phil zdradza nam, że Tom Aspinall będzie w jego narożniku podczas tego eventu.
To się świetnie zapowiada i walka, i wszystko, co przy okazji tej walki się wydarzy.
It's going just to be amazing though.
Oh, I can't wait. It's going to be an amazing event. I'm excited. I don't want to fight. <laughs>
Nie mogę się doczekać, naprawdę to będzie zaskakująca walka.
Tego życzymy. Dziękujemy bardzo.
Yes, thank you.
Thank you so much.
Thank you very much, guys. Cheers.
Thank you.
Thank you.
Thank you so much. Excellent.
Thank you.
<laughs>